Siemano, z tej strony Bartek, witajcie w kolejnym odcinku serii rowerowej na moim kanale. Widzowie, ja już przywitanie zmienię pewnie, bo jest trochę cringe'owe dla mnie, już się zaczynam śmiać. E, widzowie, dziękuję wam bardzo za e, tyle subskrypcji, ile jest na kanale.
Czekaj, drop.
Ja obecnie nie wiem, jest, aktualnie jak patrzyłem, było sześćset siedemdziesiąt ileś subskrypcji, albo mniej troszeczkę. A dziękuję wam za to, a my przechodzimy już do odcinka. Dawaj, drop testa robisz. A, w ogóle z nami Olek, przywitaj się.
Dzień dobry.
I y, Maciek, technik, y, budowniczy, y, wszystko i ma dechę do wszystkiego.
Wszystko. No.
No, no.
No, dobra.
To jest coś. Dobra.
Patrz jaki Willy! Bartek, patrz jaki Willy.
Ja ci pokażę Willy.
Willy in Ohio.
Willy na dircie. Ło! Zrzuciło mnie na lewą stronę. Dawaj, Maciek.
Willy na stojaka.
Dobrze, kiedy ty tak się nauczyłeś? Jezu, kiedy ty tak się nauczyłeś jeździć?
Nie wiem. Lepszy rower na stojaka. Bo na tamtym ciężko się manewrowało.
No ta. Oj, nie doleciałem. A tu już wskoczyłem. Widzieliście, jak tylnym kołem tam uderzyłem?
No, trochę.
Ej, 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 pożegnałem, nie widziałem.
Trochę mnie wgięło. Chodźcie, gdzieś pojedziemy.
No skwerek nie.
Nie wiem.
No skwerek nie wali.
Skwerek już tak się przejadł trochę.
No tak. Ale tak serio.
Dobra, czaj, zjadę ci. Zjadę. Mówię, że zjadę ci, żeś pojechać.
A ja bym dzwonił. Nie, dobra, dzięki.
Co? <clears throat>
Tamten by w wali.
A bym musiał ten.
Nie!
Ej, Maciek? Ty wiesz yy, o si- jakiejś secret spocie?
Co?
Wiesz o jakimś secret spocie?
Gdzie?
No ogólnie, czy jakieś nowe hopki ci pokazali ostatnio?
Nie.
No to się zapytam, czy mogę ci pokazać.
Dobra.
Bo zbudowaliśmy.
Serio?
Tak.
No i git.
Co?
No i git.
No i to jest dobra miejscówka, bo to jest trasa i hopki.
No.
Nie takie, wiesz, to się ciągnie. Chcemy zrobić to przez cały Lelis.
No, no i git.
Chłopie, ja się, ja się tak dobrze czuję.
No i tak ma być.
No, dawajcie yy, prawo może coś porobił. Dzień dobry.
Jeszcze nie.
To tak jeździmy? No proszę pana, no. No skaczemy. Jeszcze raz? Dobra, chodźcie, idziemy.
Dobra.
A że to miłego dnia.
Do widzenia.
No, miłego dnia. Dziękuję.
Dziękujemy.
Nawzajem.
Ło. Chodź tu. Dobra. Ej. Nie, chodźcie, chodźcie, chodźcie stąd, chodźcie, chodźcie stąd. Chodź.
To lesy.
Bo właściciel gminy się do nas przyczepił, że zbudowaliśmy tam hopkę mało, co nie?
Co?
I, i ma przypał. Dobra, no to gdzie jedziemy, panowie?
Nie chcę.
Bo ja sobie tryharduję. O panie, sorki, sorki.
Trzymaj się, spoko.
Możemy na dropa.
Tam na dropa?
Spoko.
No to chodźcie. No tam jest.
Rip opona będzie.
Czemu?
Pamiętasz, ile mam poduszkę?
Tak. No kurna.
Nie no, dam radę. Dobra dęta, ona już tyle przeżyła.
Ja nie mogę, no.
Tam na opuszczone hopy to chyba nie idziemy.
Nie.
Można to odnaleźć i tyle. Bo w lato to tyle tam piasku będzie, tego.
No, wskoczone. Tu górko chyba.
Jest takie pytanie.
Górko.
Tędy!
Tak.
Tędy wjeżdżamy, a wyjeżdżamy którędy?
No, tędy.
Tutaj wjeżdżamy?
No, możemy tamtędy jedynie.
A wy stąd tylko skaczecie?
No.
No, myślałam, że to stąd dalej.
Co? Ja tu chciałem bunny hopa zrobić, ale coś wyszło.
Dobra, ja będę patrzeć.
Ja zawsze tak mam, że jak nagrywam odcinek, co nie? To mi dużo rzeczy nie wychodzi.
Wiem.
A poza odcinkiem mi wychodzi. Maciek to potwierdzi, widzowie.
Potwierdzę.
No.
To tak nie ma.
Niestety, musi tak działać.
No. Zrobisz coś fajnego, Ale nie nagrałeś. Chcesz to odwzorować, kiedy nagrywam?
Ktoś się wywali, ale nie nagrałeś. Aby było do funny moment.
A jak nie wchodzi?
A ty idziesz! No?
Jezu.
Jezu, on dopiero się zorientował, jak my na górce jesteśmy. Dobra, podejść do końca. Ja nie mogę. Ja pierdzielę. <clears throat> Widzowie, widzimy się za chwilę, jak już Olek będzie na górce.
Moje nogi! Proponuję skoczyć kilka razy i jedziemy tamtędy.
Prosto? No dobra.
Potem zjedziemy sobie.
No dobra, bo ja w sumie tu nie wyhamuję na dircie.
Ja bym wyhamował. Ja już zjeżdżałem stąd w ogóle.
No to git.
Dobra, dawaj.
Chłopie, mi hamulce nie działają.
Dawaj, lecisz.
Dobra, to ja pierwszy.
To ja drugi.
To ja ostatni.
Dawaj Maciek, to się kameruje! Chłopie, takiego wybicia.
A z dropa to mnie zwoliło.
Hamuj, hamuj, Olek.
A pomóż się!
Tylko tylko nie skoczyłem, bo nie wiedziałem, że tam jest.
No jest.
Co?
Jest tam drop.
Wiem, ale nie wiedziałem, że tak blisko.
Patrz jak na hopie był.
No, git.
Ale z chłopie wyskoczyłem.
A i widzowie, był taki komentarz, nie wiem czego przeczytaliście, ale był komentarz pod takim jednym shortcem. Czekajcie. Pokażę wam, jak jeszcze jest. Ale to było coś, że po co mi kask, jak nie skaczę takich dużych hopek.
A, wiem.
Chłopacy potwierdzą, że skaczemy duże hopki, ale nie możemy na nie jechać. Obecnie, bo właściciele nie pozwalają, bo tam jak są roboty. Ale ja wam pokażę, jaki to był komentarz. Czekajcie, tylko
Ja to widziałem tego salta.
odblokuję ekran. Siup.
Bartek, to nie hopa.
Co?
To nie, to nie hopa, to górka.
No chłopie, tu trzeba zrobić y, roboty.
To jest fajna trasa.
Tak.
Dobrze, że ja to przeleciałem chociaż.
No.
Jak, jak nie usunąłem tego komentarza w ogóle. O, to. Tutaj. Y, po co ci ten kask na odcinkach? Ty tylko po krawężniku jeździsz. Po co to? Nie jeżdżę po krawężniku, bo na przykład skaczę z większych hopek. Ogólnie skaczemy sobie, wiecie, bunny hopami i tak dalej, jak tryharderzy z naj, najwięksi. Yy, I, i jeszcze ten. Po co mi kask na odcinkach? No, jakbym nie miał kasku na odcinkach, to bym nie mógł nagrywać, bo bym GoPro nie miał. Ale ogólnie w kasku jeszcze, bo skaczę większe hopki, oczywiście. Nie możemy na niektóre z nich pojechać, bo jak mówiłem, już są roboty. I w sumie tyle.
A ja tam nie mam pozwolenia.
Ja się wypowiadam na ten komentarz, co?
A ja tam nie mam pozwolenia pewnie.
Dawaj.
To byś musiał uzyskać pozwolenie od właścicieli.
O, właściciele to mi nie dadzą. Chyba znowu tu lecimy.
No. Znaczy ja jestem właścicielem jednych z hopek.
Ale ty mi nie dasz pewnie.
Dawaj ze mną, Bartek.
To bym musiał ustalić z, in z innymi właścicielami. Jezu. Te trasy.
To kolejny hop.
Nie. Ale ja nie wyhamuję. Iść.
Da? To normalnie.
Ała, patykiem dostałem w nogę. Co?
No.
Ale ja mam dirt.
Mówię tu na to. Jo.
Jeszcze dalej? Gdzie my?
Ja, ja hamulcem nie żeby się nie wywalił.
A! Korzenie.
Nie rzucamy. A ty?
Ej, gdzie my zjeżdżamy?
Ja wiem, chyba. Ja taki znak.
Ja pierdzielę. No nie. Tego zjazdu nie było na odcinkach.
Uważaj!
Chłopie, ja bez hamulca. Nie hamulca, więcej pasji! Próbowałem wyskoczyć. Udało się. Dawaj mniej hamulca, więcej pasji!
Tak bez hamulca, wow! Już się wyglebił bez hamulca!
Ale prędkość miałeś, o jacie.
Dobra, chodźcie.
No. Normalnie, jak auto. Tylko takie, co się...
Jak auto na... Jak... Jak...
Tylko takie, co jedzie dwadzieścia.
Jak auto na autostradzie.
No, chyba zwolny.
Ło. Ale bym się wywalił.
O, to się reakcja.
Chłop, ja się zgiąłem w pół. O, auto.
O kurde, dobra, to mówię.
Co? Nie wiem. Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie dwadzieścia łapek do góry. Ja z góry za to bardzo dziękuję. I trzymajcie się do następnego.
Siema.
Ten Morgan.
<laughs> Muszę wyłączyć teraz GoPro.